Libi. Ładna?
Też? Mam trzy?
Tak, ale podzielisz się jedną ze mną, dobra?
Nie.
O.
Mamy naklejki. Mówiłam, że będą też.
Standardowo.
Livia się nie dzieli.
Nie dzieli się jedzeniem tak jak tato.
Tu mamy bloki.
Ale porządziliście. Masakra.
Dobra, to jest taka gruba teczka, z taką grubą okładką.
Tak jakbyście do szkoły zaraz mieli iść.
To dla mnie? To dla mnie, rozumiem, to dla mnie.
Tak.
Będziesz omijał. Albo to kawałek się przetrąci, to ubezpieczony jest.
Tak. Człowieku, dam ci drugiego.
Na serwis do ciebie wróci.
To znaczy się nie dam ci drugiego, bo na zapisy teraz jest kolejka, tak?
A ty na raz zawracasz?
No?
A to ja z czego ja się męczę?
Bo ty się jeżdżesz John Deere'em, jakimś gównianym traktorem, jakbyś jechał porządnym. Jakbyś chciał, a widziałem, końcówki wymieniłeś, także już teraz porządny.
Synek. Synek, sam John Deere'em jeździłeś. Ty w końcu jakąś nawigację sobie załóż, a nie na znacznikach.
No co wezmę traktor, założyłem do tamtego na antenę i patrz, o patrz, widzisz nawet.
Jak pan byś jeździł teraz, kierownicę puszczasz i sobie tu rozmawiamy. Zaglądasz se do tyłu, czy wszystko równo idzie?
Nie, bo bym jeszcze głupie filmy przez telefon oglądał, nie wiem jakie i dopiero by było.
A ty tu musisz... A to kusi faktycznie.
<laughs> Tak.
Z tym się zgodzę.
No ty jakie oglądasz? <laughs>
Mądre, <laughs> mądre.
Ania wie?
O, ale tu będzie rosło.
Ile będzie to?
No tu jak posiejesz, to już od razu 3.
Nie, ja od razu Bakterixa to stosuję. <laughs>
A to jest największy sceptyk.
Tak.
A jak usłyszał naszego wspólnego kolegę Jarka, to się zaczął sam zastanawiać.
A, Jarek.
A taki był.
Ale ty, ale wiesz co? A teraz tak całkiem na poważnie. Możemy do ziemniaki pojechać po Bakterisie.
Jak pojechać? Zobaczyć?
Zobaczyć. Tam mi padają, a to jeszcze są zielone.
Dobrze. Poważnie?
No i to normalnie widać, możesz to z drona fajnie pokazać.
Pany, największy sceptyk. Nie chciałem go na siłę przekonywać, bo mówię, jak nie chce, to nie.
Ale czekaj, jeszcze zobaczymy jak sypie, bo to, że są zielone, to nie znaczy, że sypią. Może będzie tak, no, jak są zielone, powinny.
Zobaczymy.
No patrz tu.